Dzień dobry. Witamy w wielkopolskim mieście Kole. Chcemy dziś zaprosić Państwa na spacer szlakiem zabytków naszego miasta. Zanim ruszymy, kilka słów o historii nadwarciańskiego grodu. Jak mówi legenda, podczas powrotu z polowania w karecie króla Kazimierza Wielkiego urwało się koło. Uratowany z opresji przez mieszkańców pobliskiej osady król postanowił na pamiątkę tego wydarzenia wybudować w tym miejscu zamek i warowny gród. Tak też się stało. W roku 1362 król Kazimierz Wielki dał przywilej Henrykowi Wójtowi na Warcie na założenie miasta. Obronne i centralne położenie Koła nad spławną rzeką Wartą nadawało mu w dawnych wiekach bardzo ważne znaczenie. Za panowania kolejnych władców zwoływano do Koła sejmiki generalne i sejmy prowincjonalne, na których zapadały ważne decyzje. Miasto rozwinęło się w duży ośrodek rzemiosła, przede wszystkim garncarstwa, a w późniejszych wiekach sukiennictwa, ceramiki i handlu. Z tamtych burzliwych lat pozostały do dziś opisy historyczne, legendy i przede wszystkim zabytki architektury, niemi świadkowie złotych lat miasta Koła. Zapraszamy na wycieczkę szlakiem kolskich zabytków. Ruszamy! Najdłuższą, bo sięgającą czasów króla Kazimierza Wielkiego historię mają ruiny zamku obronnego wybudowanego na wysokim brzegu Warty. Stąd zaczniemy naszą wędrówkę. Kolski zamek w czasach swojej świetności był okazałą, typową gotycką fortecą wzniesioną w celu obrony przed Krzyżakami. Mało kto wie, że najbliższa warownia krzyżacka znajdowała się wtedy w oddalonym o kilkanaście kilometrów Przedczu. Zamek był siedzibą starostów kolskich. Bywali w nim również Władysław Jagiełło i Kazimierz Jagiellończyk.
W czasie potopu szwedzkiego zamek popadł na zawsze w ruinę. Do naszych czasów zachowały się fragmenty okazałych murów oraz główna baszta. Od kilku lat zamek ożywa za sprawą imprez i wydarzeń związanych z Jarmarkiem Królewskim i zjazdem rycerskim. Podczas tej trzydniowej imprezy mieszkańcy miasta oraz goście mają okazję zobaczyć, jak wyglądało życie w dawnych wiekach. Kolski zamek i błonia nadwarciańskie stają się areną walk rycerzy, swoje namioty rozkładają rękodzielnicy i przedstawiciele wymarłych zawodów. Dodatkową atrakcją są spektakle teatralne, jarmark, warsztaty zdobienia ceramiki, pokaz mody z dawnych epok i noc folkowa.
Można również wziąć udział w obrzędach Nocy Świętojańskiej. Przy dźwiękach muzyki oddającej klimat epoki, w świetle pochodni i ognisk przenosimy się w czasy chlubnej przeszłości miasta. Opuszczamy zamek i kierujemy się w stronę kolskiego Starego Miasta. Położone jest ono na wyspie, utworzonej przez rozgałęziającą się rzekę Wartę. Jak mówi kolejna z legend, właśnie od kształtu, w jakim rzeka otacza starówkę, wzięła się nazwa miasta, czyli Koło. Naszym oczom ukazuje się malownicza panorama miasta, nad którym górują wieże klasztoru Bernardynów, gotyckiego kościoła farnego oraz wieża ratuszowa. Przechodzimy przez most i już jesteśmy na wyspie. Mijając starą szkołę realną i budynek sejmiku, zbliżamy się do kościoła i klasztoru Bernardynów. Historia pobytu zakonników w Kole jest bardzo długa. Zakon bernardyński sprowadził do Koła starostwa swego Jan Hincza z Rogowa, herbu Dziadosza w 1466 roku. Pierwszy kościół i klasztor w stylu gotyckim, pod nawą główną znajdują się obszerne gotyckie piwnice i krypta, którą zakonnicy udostępniają do zwiedzania w czasie ważnych świąt religijnych. Do kościoła przylega budynek klasztorny, w którym mieszkają, modlą się i pracują zakonnicy reguły świętego Franciszka. Okazała budowla posiada trzy skrzydła i centralny dziedziniec przylegający z jednej strony do kościoła. We wnętrzu klasztoru znajdują się liczne obrazy, a za klasztornym murem ciekawostka. Ogród, w którym braciszkowie, jak przed wiekami, uprawiają dla swoich potrzeb warzywa i winorośle.
Tuż obok klasztoru i kościoła Bernardynów znajduje się zabytkowy budynek dawnego magistratu, dziś Urzędu Miasta, wymurowany z czerwonej cegły w latach 70. XIX wieku, a dziś gruntownie odnowiony, przegląda się w oknach zabytkowych kamienic ulicy Mickiewicza. A przed urzędem uroczy skwer, miejsce, w którym warto zatrzymać się na chwilę i wsłuchać się w szept historii. Tuż obok gotycka fara, najstarsza budowla wyspowej części miasta. Świątynia pochodzi z przełomu XIV i XV wieku. Jednak jej fundacja miała miejsce już w XIII wieku. Kościół utrzymany jest w stylu gotyckim, murowany z cegły, ze strzelistym, krytymi dachówką dachami i neogotyckimi oknami. Świątynia w ostatnich latach gruntownie odnowiona z zewnątrz, jak i w środku zachwyca turystów.
Piękne są brylantowe i gwieździste sklepienia, neogotyckie polichromie, rzeźbiona kazalnica i niezwykłe brzmienie piszczałkowych organów. Wyjątkowym zabytkiem, który kryje wnętrze kościoła, jest płyta nagrobna Jana z Garbowa, herbu Sulima, syna słynnego Zawiszy Czarnego. Przedstawia ona wyrytą w piaskowcu postać zbrojnego rycerza w niezwykłym hełmie. W zastygłej dłoni trzyma miecz i tarczę, tak jak zapewne zastała go śmierć w bitwie. Z kościoła farnego udajemy się ulicą Mickiewicza w kierunku Starego Rynku. Z daleka widać już smukłą, 30-metrową wieżę kolskiego ratusza. Pierwszy ratusz istniał w tym miejscu już w roku 1390. Do czasów współczesnych pozostała z niego gotycka wieża, przy ziemi czworokątna, a wyżej przechodząca w ośmiokątną basztę. Sam budynek ratusza, nad którym góruje wieża, przebudowany został w stylu neoklasycystycznym. Kolski ratusz to niezwykły symbol miasta. Po katastrofie budowlanej z roku 1987 został całkowicie odbudowany. Co więcej, na ratuszowej wieży znajduje się punkt widokowy, z którego rozpościera się malowniczy widok na miasto. Nad rzeką Wartą, tuż obok Starego Rynku, stoi zabytkowy spichlerz z przełomu XVIII i XIX wieku. Jest pozostałością czasów, kiedy to na brzegu rzeki przeładowywano zboże wysyłane do Prus. Jest jedynym, który pozostał z 20 spichlerzy, które stały nad brzegiem rzeki. Po drugiej stronie ulicy, w zabytkowej kamienicy, mieści się niezwykła instytucja. Jedyne w Polsce Muzeum Technik Ceramicznych. Oprócz stałej wystawy słynnego kolskiego fajansu, w muzeum organizowane są też wystawy czasowe. Założycielem muzeum był Czesław Freudenreich, dziedzic fabryki porcelany i fajansów. Dawne wzory kolskiej ceramiki są unikatem na rynku artystycznym i świadectwem historii przemysłu Koła. Warto więc odwiedzić kolskie muzeum. Z muzeum przechodzimy na most i w ten sposób opuszczamy Kolską Wyspę. Po drugiej stronie Warty wzniesiono kolejny kościół, ewangelicki. Zbudowany w 1882 roku w stylu neogotyckim, z wysoką, kwadratową wieżą. Kościół do dziś służy niewielkiej społeczności ewangelickiej miasta. Tuż obok widzimy zabytkowy budynek dawnej pastorówki, dziś siedziba Miejskiej Biblioteki Publicznej, a nieco dalej budynki słynnej niegdyś fabryki fajansów.
Tu skończymy naszą wędrówkę po Kole. Wiemy, że nasza mała ojczyzna to nie tylko zabytki i historia. To także liczne wydarzenia kulturalne, imprezy sportowe, piękna przyroda. No i przede wszystkim ciekawi i pełni pasji ludzie tworzący klimat tego miejsca. Ale to już zupełnie inna historia. Do zobaczenia w Kole!